Witam wszystkich ponownie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj znowu z haulem. Oczywiście haul, ja po prostu uwielbiam pieniądze. <laughs> Tak więc zakupiłam dzisiaj parę rzeczy, kolejnych rzeczy, czyli ubrania, rzeczy do domu, dekoracje, organizacja. Zamierzam sobie posprzątać po prostu szafę tam, gdzie trzymam ręczniki i pościel. I kupiłam parę rzeczy też związanych z organizacją mojej szafy. Tak więc już Wam pokazuję. Najpierw może zacznę od takich bardziej kosmetycznych rzeczy, które bardziej i ubrania, a potem przejdę sobie do tego po prostu, co kupiłam do domu, bo wiem, że nie każdego to interesuje. Początek z reguły ludzie lubią obejrzeć właśnie to, co ich interesuje i najczęściej są to właśnie kosmetyki dla dziewczyn. Tak więc już przechodzę do takich bardziej kosmetyczno-dekoracyjnych rzeczy, ale bardziej dla siebie. Tak więc takie coś. Zakupiłam sobie taką piękną, przepiękną opaskę. Zamierzam w tym chodzić latem na jakieś piękne wyjście na plażę czy coś. Wiecie, takie falowane włosy i taka piękna opaska do tego w jakimś pięknym outfit, bardzo jasnym, podobnym kolorze, z paznokciami. Po prostu wygląda przepięknie. Już przymierzałam ją, wygląda cudownie po prostu na włosach. Tak więc coś takiego, taka piękna opaska. Kosztowała około 15-20 dolarów może, ale jest przepiękna i pasuje normalnie do wszystkiego. Ja codziennie bym mogła ją nosić do pracy, codziennie, ale wiem, że po prostu ludzie by się krzywo patrzyli, więc nie będę jej nosić codziennie. Postaram się Wam pokazać jakiś outfit właśnie z tym. Tak więc to jest pierwsza rzecz. Kolejną rzeczą to jest taka fajna gumeczka z takimi ozdobami. Jak widzicie, ja bardzo lubię takie rzeczy mieć we włosach, ponieważ to tak jakby, ponieważ noszę codziennie czarne rzeczy i one są takie nudne i takie przyziemne, to lubię sobie po prostu założyć albo jakieś fajne kolczyki, albo coś we włosy wpiąć, albo jakoś fajnie upiąć właśnie włosy. Najczęściej jest to właśnie taki kok śmieszny jak teraz i właśnie taka kokardka. Tak więc kupiłam sobie też inny kolor. Mam dużo ubrań w podobnej kolorystyce, taki pudrowo-różowo, taki brzoskwiniowy kolor, tak więc takie coś też bardzo fajne. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, są to perfumy. Perfumy od Rihanny Crush. Powiem Wam, że w sklepie bardzo mi się one spodobały, ale jak psiknęłam już je w domu, to już jestem troszeczkę ze znakiem zapytania. Myślę, że jest to zapach na zimę, na chłodniejsze dni. Nie jest to zapach na upalne, gorące, takie wiecie, duszne powietrze. To na pewno nie jest zapach. Przynajmniej nie dla mnie. Troszeczkę się zawahałam, jak już je mam w domu, ale no nie wiem, zużyję. Na pewno je zużyję. Może nie jak teraz, tylko po prostu jak będą jakieś chłodniejsze dni, ale na pewno je zużyję. Ładny zapach, ale tak jak mówię, jest dosyć taki pudrowy.
Tutaj akurat nie jest napisane, jakie są te zapachy, czy nuty głowy i tak dalej. Nie będę teraz szukać, może znajdę to i po prostu pod filmem umieszczę po prostu, jak to się ma z tymi nutami zapachowymi. Opakowanie jest przepiękne. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Powiem, że jak byłam młodsza, zbierałam różne flakony i opakowania po perfumach i to jest po prostu przepiękne pudełko. I już Wam pokazuję, jak wygląda flakon. Flakon ma chyba 100 ml, o ile się nie mylę. Jest dosyć spory. Tak więc już Wam pokazuję. Opakowanie jest przepiękne, naprawdę ładne, naprawdę ciężkie. Na pewno nie są to perfumy do torebki. I zapach na początku jest bardzo kwiatowy, ale później ma taką nutę, no nie wiem, po prostu dla mnie one pachną tak bardziej zimowo. No początek jest przepiękny, naprawdę początek tych perfum, te nuty takie, które ulatują po 15 minutach czy tam 20 minutach, te pierwsze, to są przepiękne, a później właśnie no troszeczkę mdło. No ale myślę, że nie są złe. Muszę je wypróbować po prostu. Ja nie lubię zmieniać za bardzo perfum. Zawsze od większości perfum po prostu boli mnie głowa. I z tegoż właśnie względu nie kupuję aż tak dużo perfum. Mam swoje ulubione chyba 3-4 zapachy i ciężko jest mi się przestawić. No te powąchałam w sklepie i naprawdę mi się to spodobało. Ale tak jak mówię, myślę, że to jest bardziej zapach na zimę niż na lato. No nie są złe, są bardzo, bardzo fajne, ale no mówię, znak zapytania jest u mnie w oczach. <laughs> Tak więc zobaczymy, jak to się będzie miało, dam Wam znać. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam sobie, to jest, co to jest? To jest concealer pod oczy. Taki concealer, już go używałam, to jest 001, numer Ivory, chyba Light Ivory. Jest dosyć żółty, ja lubię taką formułę żółtą bardziej niż te różowe tony, tak więc to jest coś, co już używałam, już mam sprawdzone, wiem, że to po prostu działa u mnie na skórze, bardzo fajnie wygląda. I to jest na tyle z takich kosmetyczno-urodowych rzeczy. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, to są witaminy. Nie wiem, czy też pijecie takie witaminy, ja bardzo je lubię. Kupuję je w Aldi, one są dosyć tanie tam. I to jest witamina B i C z kalcjum, z magnezem i z cynkiem. Tak więc coś takiego też jest bardzo fajne i to jest smak pomarańczowy. Bardzo lubię.
No i teraz już przechodzę powoli do takich mniej kosmetycznych rzeczy, czyli już Wam pokazuję. Zakupione dwie pary takich fajnych kapci. Ja uwielbiam takie kapcie. Nie wiem, czy je zostawię sobie na zimę, czy teraz jeszcze będę je używać. Wiem, że mój pies będzie uwielbiał te kapcie i będzie je gryzł, jeżeli je będę używać. Chociaż już troszeczkę przestała gryźć i tak wszystko to dziadować w koło, więc myślę, że to jest bardzo, bardzo cute. I kupiłam dla siebie i dla mojego dziecka takie same. I jest to Let's Avocado. Zamiast cuddles to avocados. <laughs> Bardzo fajne, bardzo, bardzo piękne kolory. Takie pudrowy róż, taki baby blue i to awokado tutaj, no mówię, coś wspaniałego. Bardzo mi się podobają. Bardzo, bardzo fajne. Tak więc to jest kolejna rzecz i to już sobie odkładam. I kolejną rzeczą kupiłam skarpetki, ale te skarpetki kupiłam z myślą, że będę robić takie, nie wiem, czy oglądaliście kiedykolwiek na YouTubie, są takie filmiki, jak się robi takie krasnale. Krasnale pod choinkę z ryżem w środku i to się właśnie robi ze skarpetek i ja kupiłam te skarpetki właśnie z myślą o takich krasnalach. Na pewno na moim kanale to się pojawi przed świętami, jak zrobić takiego gnoma czy krasnala, kto jak to nazywa. Tak więc te skarpetki są właśnie po to. I kupiłam aż dwie pary, czyli wyjdzie mi tutaj z tego, każda pojedyncza skarpetka to jest jeden krasnal, czyli wyjdzie z tego dosyć sporo ich. Czasem obdarowuję moich znajomych tymi i pokazuję im też, jak to robić. Wszyscy są zachwyceni i jeszcze do tego na końcu, jak robię czapeczkę, to jeszcze taki fajny dzwoneczek, albo kolorowy, albo właśnie w kolorze. Powiem wam, że to bardzo fajnie wygląda. Na pewno ten film pojawi się przed świętami. Tak więc takie skarpetki. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, takie bardziej świąteczne, bo ta już w klimacie świątecznym jesteśmy prawie, kupiłam sobie taki napis Merry Christmas. To też jest coś fajnego. U mnie na moim domu wszystko panuje na srebro, złoto i biało i takie troszeczkę z drewnem, może być pomieszane. Tak więc coś takiego, bardzo ładny napis. Mam taką fajną szklaną półkę, no ten napis będzie tam gościł przez cały okres świąteczny. Także coś takiego. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, też świąteczną ozdobę, jest to taki fajny trójkącik. Jest on biały i też będzie mi pasować. Mam taki fajny bufet, taką dużą szafkę, a nad tym wisi lustro i myślę, że właśnie to będzie tam się dobrze komponować. I to można włączyć, to jest na baterię i to jest Powiem, że tutaj pisze Light Up Woodland Tree Scent. Tak. Także nie wiem, czy to nie pachnie jakoś. Powiem Wam, że jestem zaskoczona tym, co tutaj jest napisane. No nic, zobaczymy. No, może Wam dać znać, jak to się ma do tego, czy to pachnie, czy nie pachnie. Jest tutaj z tyłu wieszaczek. Można to zawiesić na ścianę, ale ja tego nie będę wieszać na ścianie, po prostu będzie sobie stało na szafce gdzieś właśnie. Albo może nawet kiedyś Wam tutaj podświetlę, jak będę robić jakieś filmy bardziej w klimacie świątecznym, także zobaczycie na pewno to gdzieś w moich filmach. To też kosztowało parę dolarów, także coś takiego fajnego. Mówię, biały kolor do wszystkiego pasuje zawsze, za wszystkim się komponuje dobrze. Także taka fajna ozdoba. I kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, to jest taki piękny ręcznik do mojej łazienki. To będzie mój ręcznik. Nie wiem, czy mój mąż będzie zadowolony, że jemu nie kupiłam takiego ręcznika, ale jest po prostu przepiękny. Jak ja go powieszę, to po prostu on będzie wielką ozdobą w mojej łazience. Moja łazienka jest w takim bardzo jasnych kolorach, beżowo, biało, powiedzmy srebrno i taki jest może nie drewniany styl szafek, ale taki bardzo, bardzo jasno szary. Troszeczkę ma takie paseczki. I właśnie to myślę, że będzie mi się bardzo ładnie komponować. Takie właśnie listki białe, prawie białe, bo on po drugiej stronie jest praktycznie biały. I to też kosztowało parę dolarów, a naprawdę, naprawdę powiem Wam, że to, jak wyglądają ręczniki w łazienkach, to jest bardzo, bardzo istotne. Jak są piękne, czyste, białe ręczniki, zawsze to wygląda luksusowo. Więc polecam coś takiego, wybrać sobie jakieś ładne ręczniki i ozdobić sobie swoją łazienkę. Kolejną rzeczą, jaką pokażę Wam, to może moje dziecko. Kupiło sobie moje dziecko taki fajny plecaczek. Dobra, wszystko jest teraz w brokacie od tego napisu świątecznego. Także taki plecaczek dla niej. Tutaj jest oczywiście kieszonka, jakieś przegródki. Ona sobie lubi czasem zabierać coś ze sobą, jak gdzieś jedziemy. Tak więc taki mały mini plecaczek, nie za duży, tam wrzucić coś, nie wiem, owoce jakiegoś, jakąś wodę, jak się gdzieś jedzie, to też fajnie. Tak więc taki plecaczek kolorowy, bardzo taki letni vibe ma, tak więc coś takiego. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam jej, to są dwa notesy. Też w przepięknych kolorach, to są moje kolory, ja uwielbiam te kolory. Taki brzoskwiniowy kolor jest cudowny, czyli to są chyba jakieś zwykłe notesy, nawet nie otwierałam tego, ona sobie lubi rysować notatki jakieś sobie robi swoje, więc coś takiego. Do tego wybrała sobie oczywiście takie rzeczy do organizacji swojego biurka, pomimo tego, że ona za bardzo nie korzysta z biurka.
To kupiła sobie coś takiego, <laughs> więc zobaczymy, jak jej się to będzie sprawdzać. Zobaczymy, gdzie to się będzie poniewierać po całym domu. Takie fajne spinacze są w jakimś dziwnych kształtach, notatnik, jakieś ołówki, gumki itd. itp. Coś takiego bardzo fajne dla dziewczynki. Ona bardzo lubi rysować. Tak więc takie rzeczy. Teraz kolejną rzeczą to może Wam pokażę podkoszulki. Kupiłam podkoszulki z myślą dla siebie i dla mojego dziecka. Mamy teraz u nas, zaczyna się dopiero lato, więc coś takiego do spodni jeansowych czy do białych spodni. Powiem Wam, że kupiłam to w męskim dziale. W męskim dziale zawsze podkoszulki są dużo lepszej jakości i dużo lepsze są wzory na przodzie. Po prostu te wzory z przodu są bardziej ciekawe po prostu. I powiem Wam, że weszłam też na dział damski i porównując ceny na dziale damskim i jakość, gdzie jest bluzka za 10 dolarów i wygląda po prostu okropnie, bo jest jakaś chińska albo nie wiem, z jakiegoś Bangladeszu, a tutaj jak się dotknie, to czuć, że to jest po prostu taki naprawdę dobry koton. I te męskie koszulki kosztowały niecałe 6 dolarów, chyba 5 z czymś, 5,50 jakoś tak. I były bardzo, bardzo fajnej jakości, więc żal było nie wziąć, więc wzięłam sobie parę takich podkoszulek i to jest rozmiar S albo XS. To zależy co było dostępne, bo nie zawsze są one dostępne, ale takie podkoszulki do jakichś krótkich spodenek czy do białych spodni zawsze się przydadzą. Tu jest też, wszystkie kosztowały tyle samo, tylko mają inne wzory po prostu z przodu. To wybrała sobie moja córcia i tutaj jest taki fajny jeleń. Taki dosyć, myślę, że klimat świąteczny, <laughs> bym powiedziała. A tutaj jest biała podkoszulka, którą ja wybrałam dla siebie i ona jest w rozmiarze S. Wygląda na dosyć sporą, ale mam nadzieję, że będzie ok. I tak wygląda. Taka zwykła, prosta. Powiem Wam, że ja uwielbiam takie rzeczy do jeansów. Bardzo dobrze to wygląda i tak jak mówię, 6 dolarów to nie majątek zamiast 10 w damskim dziale. Tak więc takie rzeczy. I teraz już Wam przechodzę do bardziej organizacyjnych rzeczy. Kupiłam sobie kolejny taki pojemnik do gotowania w microwave. Powiem Wam, że ja teraz gotuję wszystkie warzywa w microwave. To jest naprawdę dobry sposób i one nie tracą tego koloru. Ja wrzucam sobie na przykład całego brokoli pokrojone w plasterki, marchewkę i takie rzeczy. Wrzucam do tego pojemnika, wstawiam to na 7-8 minut do microwave. Odkrywam to zaraz. Jak tylko minie ten czas, to trzeba to odkryć, żeby one odparowały, żeby już się nie gotowały więcej. I one są po prostu takie, wiecie, chrupiące, naprawdę z ładnym kolorem. I ja uwielbiam gotować takie rzeczy w microwave i microwave, powiem Wam, że nie wiem, nie każdy jest zwolennikiem microwave. Dla mnie jest to Zaoszczędzenie czasu i naprawdę uwielbiam po prostu te warzywa. I moje dziecko też się tym zajada, tak więc ja jestem zadowolona z takiego rodzaju gotowania. Może nie każdy tak lubi, ale ja jestem zadowolona. Także spróbujcie sobie takie coś. To jest taki dosyć spory pojemnik, na pewno mi się tutaj zmieszczą dwa brokoli i przynajmniej dwie marchewki. I też nie można ich za dużo tak jakby warstw nałożyć, bo one się wtedy nie dogotują w każdym miejscu tak samo, albo już są przygotowane w niektórych miejscach. Tak więc taki pojemnik. Kolejną rzeczą do organizacji mojej szafy kupiłam sobie takie składane pojemniki, nie wiem jak to się nazywa. Taki szmaciano-workowo-siatkowy po prostu pojemnik, który można zamknąć na zamek i tutaj zamierzam sobie włożyć albo koc jakiś, albo kołdrę, która jest mi, wiecie, dosyć spora i ona jak zwykle jak gdzieś tam leży i się przesunie, to zaraz się rozwala, więc kupiłam takie coś. I tutaj mam dwie takie torby i one kosztowały tam około $5 każdy, więc nie jest to duża cena, ale bardzo ułatwia organizację. Kolejną rzeczą to jest dosyć spore, ale też Wam pokażę, taki fajny koszyk właśnie do szafy. Mam takie po prostu duże szafy z przesuwanymi drzwiami i zamierzam właśnie sobie wrzucić do takich pojemników, na przykład do jednego same ręczniki, albo do drugiego ręczniki do twarzy tylko i po prostu zorganizować to, albo na przykład jakąś pościel, w jakimś rozmiarze konkretnym, ponieważ wszystko mi się wala po szafie i to nie wygląda dobrze. I cokolwiek bym nie chciała znaleźć, to ja muszę przekopać tony różnych rzeczy. Także dzisiaj postanowiłam, że w ogóle dzisiaj to będę robić jeszcze. Może też nagram właśnie filmik, jak starczy mi czasu i będzie to akurat pasować. Także może Wam też pokażę, jak to zorganizowałam, bo naprawdę, naprawdę fajnie można zorganizować. Już się naoglądałam filmów, jestem pełna optymizmu, że mi się to uda. I jeszcze do tego mam takie pojemniki i mam dwa białe i dwa szare. Tak więc też sobie spojrzę, postaram się zorganizować jakieś mniejsze rzeczy do tego powrzucać. Na przykład takie poszewki mam na małe poduszki, wiecie, albo jakieś małe poduszki chcę właśnie sobie powkładać, żeby mi się to nie walało po szafie, bo to jest po prostu katastrofa, jak jest źle zorganizowane właśnie wszystko w mojej szafie i właśnie postanowiłam to zmienić. Tak więc to jest wszystko, co dzisiaj chciałam Wam pokazać. Mam nadzieję, że filmik się przydał. Na pewno wrzucę też filmik właśnie, postaram się zrobić ten filmik, jak sprzątam tą szafę, tak więc też zobaczycie sobie, jak wygląda. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!